Dzisiaj jest jedenastego wrzesień, niedziela dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po południu. Do wszystkich wolnych ludzi, świadomych, suwerenów, do ławy przysięgłej suwerenów i wolnych ludzi, do sędziów pokoju, prokuratorów pokoju i wszystkich pozostałych, którzy będą pomocni, aby ukarać tych, których trzeba ukarać. Jest to typowe countryside, typowe stary most. To jest stary most. Dobrze, przynajmniej to już ustaliliśmy, że to jest stary most. Być może ma, nie wiem, dwieście lat, trzeba będzie to ustalić. A tu jest rzeka, ale jest mały poziom rzeki ostatnio. Nie wiem czemu, mały poziom rzeki. To już ustaliliśmy, że to jest rzeka, że jest mały poziom, że dzisiaj jest niedziela wieczorem. Dzisiaj jest taki szczególny dzień, ponieważ z Londynu do Szkocji odbyła swoją ostatnią drogę ziemską tutaj królowa Elżbieta druga. Jest to około pięćset pięćdziesiąt mil do przejechania, gdzieś tak około osiemset kilometrów z Londynu do Szkocji, do swojej oficjalnej rezydencji w Szkocji. I to było osiem samochodów razem, które towarzyszyły Elżbiecie drugiej w jej ostatniej drodze.
Wybrano najzwyklejsze drogi countryside, najzwyklejsze. Dokładnie taka, jak tą teraz tutaj widzicie. Dokładnie. Aby można było spotkać się, oddać szacunek w tej ostatniej drodze. Dokładnie każdy mógł przyjść, stanąć sobie tak jak tutaj teraz i być obecnym i czynnie uczestniczyć w tym szczególnym wydarzeniu. Dokładnie tak jak teraz tutaj sobie stoję. Podróż się odbywała East Coast po wschodniej części, po wschodniej nitce drogowej, a wszyscy ci, którzy chcieli uczestniczyć, a mieszkają po przeciwnej stronie Wielkiej Brytanii, to nie ma problemu. Mogli się przemieścić około stu mil, tak około, aby dostać się na wschodnie wybrzeże i tam móc uczestniczyć właśnie w ostatnim przejeździe królowej Elżbiety drugiej. Drodzy wolni ludzie, dzisiaj jest dzień szczególny, ponieważ właśnie chciałem się z wami podzielić tym spostrzeżeniem, że byłem ostatnio w Londynie, ale nie wszystkie filmy jeszcze załadowałem z poprzedniego tygodnia. Jeszcze wtedy nikt nie wiedział, co nastąpi za kilka dni, ale byłem w Londynie.
Otóż jest jeden parszywy bandyta z parszywej zmiany, skurwidołka, asesorsko, prokurwatorsko, sędziowsko, milicyjno-obywatelskiego. Gdzieś tam na rubieżach trzeciej R P w okolicy Wrocławia. Ten bandyta sądowy to jest Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około pięćdziesiąt jeden, która jest pracownikiem korporacji prywatnej znanej pod nazwą Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Jest to budynek sądów rejonowych we Wrocławiu przy ulicy Podwale dwadzieścia osiem. Rejonówka na Krzykach mieści się na pierwszym piętrze. To jest pokój sto sześćdziesiąt osiem, sekretariat, więc można tam wejść, a nawet gdy się zapomni zapukać do drzwi, to można wejść i od razu zawołać waszego pracownika Magdalenę Kaliszewską i zacząć jej zadawać pytania. Czemu ona od pięciu lat nęka mnie uporczywie poprzez parszywą zmianę i przestępczą organizację, która się nazywa Rzeczpospolita Polska i to jeszcze trzecia, a po angielsku jest to w dokumentach zapisane, że to jest Republic of Poland, czyli parszywa zmiana nęka mnie poprzez wrocławskie sądownictwo już piąty rok. Tylko że oni kwitów nie mają na to, co mi zarzucają, ale pięć lat już jestem stresowany i nękany przez tych bandytów z parszywej zmiany. Przez Jarosława Kaczyńskiego, superprawnika, Zbychu Ziobrzyński, superprawnik, Andrzej Duda, superprawnik. Więc trzech muszkieterów z parszywej zmiany, oni nękają mnie uporczywie już piąty rok. Dokładnie. Chcą ze mną jakieś nie wiadomo jakie czynności wykonać. Diabli wiedzą jakie. Yy, ale oni to tak na poważnie chcą te czynności wykonać. W związku z tym, jak wszyscy się domyślamy, uniemożliwi mi to, aby uczestniczyć w ostatniej ziemskiej drodze królowej Elżbiety drugiej, czego nigdy bym sobie świadomie i nieświadomie nie życzył. Nigdy w tym życiu, aby ktokolwiek, a tym bardziej będąc jakimś parszywcem, skundlonym, albo bandytą z parszywej zmiany, albo pracownikiem sądu wrocławskiego, będąc przestępcą pięcioletnim lub kimkolwiek, aby ktoś stanął mi na drodze i zaczął przeszkadzać w sposób czynny, wymierny, aby zabrać mi moją wolność, pojmać mnie, jakieś czynności, diabli wiedzą jakie i nie wiadomo gdzie, aby zrobić. Dlatego, drodzy wolni ludzie, trzeba tego parszywego bandytę Magdalena Kaliszewska z Wrocławia złapać ją i wydać mi, suwerenowi, w celu odczytania aktu oskarżenia wobec wszystkich jej grzechów, przestępstw ciężkiego kalibru i natychmiast wykonać to, co tam pisze, gdyż w przeciwnym przypadku ona, wynajmując państwo polskie, już mnie nęka piąty rok uporczywie i jeszcze wiele, wiele lat będzie nękała mnie, jeśli ona będzie na wolności, ponieważ państwo polskie nie jest w stanie ukarać bandytę w sposób właściwy, który jest pracownikiem sądu rejonowego we Wrocławiu, więc proszę to zrozumieć. Już czwarty raz osobiście byłem w stolicy. Informowałem najwyższe władze trzeciej R P, że słuchajcie chłopaki, dziewczyny, wy macie bandytę parszywego przestępcę tam we Wrocławiu, Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik, lat około pięćdziesiąt jeden, która pracuje w Sądzie Rejonowym Wrocław-Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny, i wy wiecie ode mnie, że ona jest parszywym bandytą i przestępcą międzynarodowym i nie chcecie lub nie umiecie jej złapać. I jeszcze jej pieniądze płacicie, czyli wspieracie ją, więc jesteście organizacją przestępczą, skoro wy jako państwo polskie wspieracie bandytę. Dlatego też dzisiaj jest taki szczególny dzień. Chcę oddać szacunek królowej brytyjskiej Elżbiecie drugiej, szczególnie w dniu dzisiejszym i w innych też dniach, ale państwo polskie chce mnie złapać, jakaś taka prokuratoria za górami, za lasami, diabli wiedzą gdzie, chce jakieś czynności ze mną już piąty rok dokonać i no i tak to jest.
Więc najwyższy wymiar kary dla tego parszywego, skunlonego bandyty międzynarodowego Magdalena Kaliszewska, Druzgała Szczepanik. Sąd Rejonowy Wrocław Krzyki, Wydział Pierwszy Cywilny. Dziękuję.